Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. No i witam was w postprodukcji, widzowie. Ogólnie Battlefield 1. Więc nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. Możemy stąd strzelać. Tylko które do oni przyjadą? Stamtąd, gdzie patrzę? Ta, tam jadą.
Dobra odległość!
Kurwa, tyle czołgów? Pojebało im się w dupie!
Na więcej was nie stać! Spróbuj podjechać od tyłu! Pancerz jest tam słabszy!
Ta, to. A, moja myszka, co tam sowa? <laughs> Co tam Minty? A, przeczytałem, co napisałaś i no.
Chryste! Nadciąga grupa wrogów! Gaz do dechy i główną drogą prosto do Cambrai!
A.
Właśnie stamtąd nadciągną. Edwards, znajdź jakąś pozycję, z której będziemy mogli ich ostrzelać, kiedy się pojawią.
Tak, on się tak nazywa. A co dziwne?
Atakujemy!
FT nadal w ruchu!
Kurwa, plecy mi już robi.
Piękny strzał, panu!
Tam jeszcze jest czołg, który do mnie uderzył.
Uwaga na linię strzału!
Dostał.
Dobra odległość!
Dostał, dobra.
Dorwaliśmy, kurdupla!
Teraz tamtego bym dobił, co stoi za.
No bez! Nie zawiedź na...
O kurwa. Ginę!
Dokładnie! Rozwal Kurdupla na kawałki! Nie spoczywaj na laurach!
Dobra, naprawiam się. Dobrze, dobrze się dzieje już. Dziwnie dzisiaj było, Minty. Pan z Polaka miły był. To nie świadczy dobrze, może miał jakieś do ciebie dziwne intencje pan z Polaka.
Dobra, ruszajmy!
Witaj Monika, co tam słychać, jak ci dzionek minął dzisiaj?
Nafaszeruj go!
Dobra, zniszczyłem prawie go. Jeszcze jeden strzał. Dostał!
Jednak nie są tacy twardzi, co?
Żeby wam portki nie pospadały, skupcie się!
Dobra, jadę dalej. Dobrze, a u mnie? Tu u mnie fajnie akurat dzisiaj było, nie powiem ci nie. Za wysoko teraz poszło, teraz.
Cel zlikwidowany! To kontrnatarcie mogło być silniejsze, spodziewam się kolejnego.
Udało mi się.
Więc musimy się tu okopać i walczyć!
Więc dajmy Bez zrobić to, co potrafi najlepiej.
<laughs> Tak by było. Kolejny atak ma przyjść, ale skąd? Bo tam jadą. A nie, coś jedzie tam. To jest to, co jedzie? Takie wielkie tam? To jest to? To jest kurwa czołg? Tanka na mnie dali? Nie. Dwa nawet.
Dobre trafienie! Ruchoma forteca! Ustaw nas do strzału!
Jak ja mam ich zajebać? Kurwa. Dobra.
Wiecie co, panowie?
Jedna forteca leży.
Chyba z tego wyjdziemy!
Ja się wycofam. Bo zaraz tu przyjadą. Szmule.
Ja z jednym jeszcze mam szansę, ale jak ich kilku mnie weźmie, to już jest po mnie, nie?
Dobry strzał!
Dostał! Ładuj szybko! Dostał!
Jesteśmy cali!
Dobry strzał, Batmanus!
Zajebany. Leczy się. Bo pleców nam nic nie zrobiło. Bo będzie chujnia, bo będę miał z każdej strony ich, ale jak na razie dobrze idzie. Na tym hardzie. Nie powiem, że nie. A tu jeb, zaraz przez to, że powiedziałem, będzie... W sumie, a może zrobię objazd? Taki objazd, że tędy sobie gdzieś przejadę tu. Nie no, myślałem, że to ktoś jest, dlatego strzeliłem. Ale chyba tu nikogo nie ma.
Zlikwiduj obsługę tego działa! To ich załatwiło!
Dobra.
Atakuj to działo! Musimy zniszczyć wszystkie szkockie czołgi!
Dieselek z antulagiem. Mhm.
Już po nich, panowie!
Tam jest czołg. Trochę wyżej. Dobra, dostał! O kurwa, na hita go ściągłem. Wrócę się tam, gdzie byłem aktualnie. I pojadę sobie tutaj przez miasteczko. Bo jeszcze pamiętam, że dwa te wielkie takie tanki były, nie? Tam jest.
Ruchoma forteca, Nas do strzału, Edwards!
Dostał. Dostał. Oby nic nas nie objechało, to wtedy ruchomą fortecę ściągnę.
Nieźle, McManus!
Po ruchomej fortecy, dobra. No co z nim jest? Strzelam do niego i nic mu nie jest. On odbija pociski. Pierdolę go. Chłop odbija pociski. A tego, ten pocisk odbijesz? A tego już nie odbił. No w sumie może tak być, Kaspeli. Nie powiem, że nie. Mnie to zastanawia, gdzie kolejni są.
Żaden szkopski pojazd nie może się chować.
Wydaje się tak, jakby nikogo nie było. Dałem o sobie znać, nikogo nie ma. Zrobię głupotę, ale nie wiem, czy dobrze to, że to zrobię. Jest tam ktoś za tym? Nie. Tu jestem, chodźcie do mnie. Kiedy chcę, żeby przyszli, nie przychodzą.
Lekki czołg, blisko.
Obracam działo!
Mały Willy jeszcze się rusza!
Idealnie! Udało się,
Zrobiłem
Dobra, Bess,
chłopaki!
to.
to jej zasługa.
Następny postój, kam...
Zrobiłem to. La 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 la. La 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 la.
Sierżancie?
Edwards, w drogę!
O nie! Żadnego umierania! Nie doczekanie!
<laughs> Dobra, zajebiście zrobione.
Nic mi nie jest, chłopcy. Po prostu zmęczyła mnie ta cała zabawa.
Nie, no, jak nie raszuję jak pierdolony debil na tym hardzie, to da się to zrobić.
Ja z wami nie śpiewam, sobie. Jasna cholera, jednego dźwięku nie umiecie.
Śluga se skręcę, zajaram sobie i lecimy dalej.
Hej!
Dobra, szlug jest, jadę sobie dalej.
Co się dzieje, Edwards? Jedźmy dalej. Musimy dotrzeć do punktu zbornego.
Artyleria!
Jedź, jedź!
Jesteś cały, Edward?
No to mamy przejebane. O kurwa.
Wybacz, Bess.
Czyli tylko młody przetrwał.
Nie spodziewałbym się, że jak zrobię to, to już koniec kampanii będzie czołgiem.
Edward.
No, ja się nie spodziewałbym, że ja to zrobię. Ale pomyślałem, nie jechałem na pałę, tylko objeżdżałem ich.
No. I co teraz robimy? Kierowca. Pójdziemy.
300 czołgów uczestniczyło. Miesiąc później wojna była już skończona. O. <laughs> Koniec kampanii z czołgiem. To chyba miałeś na myśli. Przede mną jeszcze chyba 3 kampanie są w BF-ie 1 na hardzie. Kontynuuj. Dzięki za to, że byliście, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć, cześć!